trzy dwa zero, z tej strony Kuba i dziś nagrywam kolejny odcinek z Bed Wars, tak. No niestety, no z Brawl Stars już nie będę nagrywał, bo już się nim nie interesuję, no tak już. No wiecie, no już mi pucharki nie idą w górę, więc no nie wiem po co jeszcze, znaczy, nie wiem po co ja jeszcze w tą grę grałem. Znaczy, bo już ta gra robi się tak słaba, no wiecie, jak już się gra dwa lata, już się te pucharki idą ciężej, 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 bo te postacie idą zwyż. Myślałam, że dobiję chociaż to dziesięć ka, no ale no niestety nie ma. Niestety, no. Ale będziemy teraz nagrywać zbyt dużo. Czasami, nie powiem, bo będę wbijał na odcinkach, czasami będę robił może live'y i będziemy wbijać dużo tego. Naprawdę, no ja jeszcze nie kończę z Brawl Stars na zawsze, ale nie obiecuję, że wrócę na, na zawsze do niego. No bo już mnie on nie interesuje w sensie, no. No taka prawda, że no nie wiem, jak to nazwać, no ciężko już w tym Brawl Stars jest, bo Um, ja w tym gram, na, ja gram w Brawl Stars teraz, załóżmy gierę gram, to, to nie jest Bed Wars, pomyślę, że to jest Brawl Stars. No ale jak już się gra te dwa lata, no to to już jest jednak bardzo, bardzo długo. A jak już się tyle aż gra, no to, no to, to już się nudne jest. No na przykład w Bed Wars nie gram nawet rok. Um, no i się mi nie znudziło, bo nie gram nawet, nawet miesiąca. Ej, halo, halo, daj mi wyjść. To nie jest prawdziwy Bed Wars, tylko podróba Bed Warsa, ale podobna, podobna. Pozwiedzajmy sobie wyspy. O nie, chwila. Tyk, czyk, czyk. Znaczy nie wyspy, bo wyspy to chłopie, to ja mogę wszędzie mieć, nie? No nie, halo! O nie, za bardzo muszę. Ej, tu nie mogę się... O, o nie, spadłem. Dobra, nie będę w sumie tam do góry wszedł, bo tam um, później mogę długo iść. Czy w sensie wracać. Serio, nikt, tak długo wszyscy. Nie wiem, ja wracam. O, to moje będzie! Dajcie mi to zebrać. A, lamusy ja mam. O nie, weszłem do tej wróżki. O nie, weszłem do wróżki, nie? Ten kanał w ogóle jakiejś metamorfozy przychodzi. Ale widzowie, no... Czemu wam nie idzie to wbijanie subów? Powiedzcie mi. No nie idzie nam kompletnie.
No powiedzcie kolegom albo koleżankom, żeby zasubskrybowali. Please, bo no coś się nie zbliżamy, no. Znaczy, no jakby zbliżamy się niby, ale się niby nie zbliżamy, w takim w sensie bardziej. No więc postarajcie się, postarajcie się, bo no na sto subów będzie specjal. Special. Special. Nie wiem, jak się mówi special? Special? Nie wiem, w sensie, <laughs> ale Spe- special chyba. Dobra, ale to tam nieważne. Kuba nie umie tego. Kuba. Nie no. Tu, tu. Ty to jest mój? No, to jest mój. Dobra, moi przejmuj. Dobra, ja już może będę wracał. Chodźcie, może widzowie, wrócimy na wyspę. I pójdziemy do kogoś innego, tylko kupimy sobie bloczki. Nie, oni tam stoją i się nie nazbiera ta. Te, te, no. Wow, dostałem. No dać mi rzecz też. Kradnę. Kradnę wszystko. Napiszcie, czy chcecie Bedwarsy, czy jakąś inną grę. Bo mogę nagrać jakąś inną grę. No na pewno za niedługo Bedwarsa usunę, więc kupmy. Co ja miałem kupić, bo już zapomniałem. Aha, miałem to, to, to kupić. No jak to się nazywa? Ej, ej, narzędzia. O, jest to, co chciałem. Pyk, bierzemy to. Bo wiecie, co to daje chyba nie? Że możecie, patrz. A nie. <laughs> Patrz, szybciej przecinacie to. Ej, dobre nam tu zrobili. Tylko ja tu trochę... Ej, ej, stary, wskakuj tu. Bo tu można się zabić. Skoczysz i cię nie ma. Nie, nie skacz! Chłopie. Świr paleta z ciebie, nie. Tylko spróbuj mi to zniszczyć, a cię walnę. No co mi żeż tu niszczysz? Hopeny. Co? Gdzie? Co to jest? Nie wiem. Gdzie ty idziesz? Bym poszedł do czer... Czy czerwoni do nas idą? Poczekajcie. Chodźmy do tych czerwonych. O nie, myślałam, bo się zaświecił na czerwono. Ty, ty, ktoś inny! Atakować go! A nie, to... to, to. <laughs> Jezus. Myślałem, że to był ktoś... Nie wiem, o co chodzi. Yy, czy oni właśnie idą do nas?
Dobra, nie, ja to psuję. O, to dobrze. Co, kto, gdzie, jak, czemu, co, nie? Co się stało? Ja muszę jakieś jedzenie wziąć. Sprzedaj mi coś, opchnij coś. O nie. Dobra, trzy gola. I jem go, jem go. Szybko, szybko, szybko. Złote jabłko. Dobra, będzie mi się pomału odzyskiwało życiem. Dobra, weźmy sobie to jeszcze. No. Kupmy sobie łuk. Łuk sobie na pewno musimy kupić, bo będziemy w nich teraz strzelać. Strzelać w nich będziemy, a jeszcze strzały. No. Dobra. Daj mi trochę złotka. Ty, skąd on to ma? Aha, bo to te firebole. Ty! Dobra, jedno złoto. Te sztabki to mi tu niepotrzebne, nie? Bardziej to złoto. Dobra! Kupujemy. Nie będziemy tam stać. Dobra, szesnaście strzał może być. Nie pogardzę, nie powiem, bo nie pogardzę. Strzelać? O, dobra, trafiłem go. Ja uciekam, nara. Mnie tu nie ma. Dobra, biorę mieczyk. Co by tu teraz poniszczyć? O, ja tu nam zrobię takie przejście. O! Co? Gdzie? Tłożem wyjaśniam ich. Ciebie też. Na pyrkę go. Na pyrkę ich! Aj, nie trafiłem go. Tera, tera, tera. Widzowie, to jest takie skupienie. Tyk, teraz. Aj, blisko. Mówię, tu muszę się bardziej spotk... O, o. Mało strzał.
Dobra. Ja nie wiem, czy to mój. Aha, pisze yellow, to dobra. I... Dobra. Mamy to. Ja tu teraz pocnę, żeby tu się nam nikt nie dostał, jakby chciał ktoś tu przyjść. To żeby nam się tu nikt nie dostał. Bo oczywiście tego nie... No ja, ja tego nie, nie marzę o tym. No nie wiem jak wy. Ja nie. <laughs> Dziwny to był głos, wam powiem. Dziwny głos wam powiem. <laughs> O nie, halo. Oj, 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 oj. Można dwa? Jest. Mamy dwa T T. Drogie są te firebole. No, firebole to są. Ja chłopów wyjaśniam z tych fireballi. Ale tych lamusków tutaj nie ma. O, niebieskich i czerwonych nie ma już. Uważaj, chłopie. Nie. Nie mów, że zmarnowałem go. Nie zmarnowałem chłopa, nie. No jestem świr paleta normalnie, nie? Przecież, no ja miałam zgona. Ty, czemu nie chcę? O. Co? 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 Gdzie? Co? Co? Nie mam już nikogo. Co? Nie? Co? Co? Po co? Whip. A nie! Nie doskoczyłem! No nie! No dobra. Kończymy ten odcinek. Dziękuję wam. Zostawcie subika, łapeczkę. Napiszcie w komentarzu elu, elu, Kuba wygraj wszystkie giery. A przypnę wam serduszko. Albo nie, napiszcie elo Kuba. I będę do... I zostawię wam serducho. Serduszko, tak. I przypnę wam <laughs> serduszko. A teraz, no cóż. Pozdro. Wpada muzyczka. Na razie, do kolejnego.